Centrum Usług Społecznych jest jednostką organizacyjną gminy mającą zaspokoić potrzeby wspólnoty samorządowej w zakresie określonych usług społecznych oraz koordynować te usługi. Intencją utworzenia C U S jest zapewnienie mieszkańcom możliwości uzyskania wszechstronnych usług w jednym miejscu, bez konieczności zwracania się o pomoc do różnych, rozproszonych do tej pory instytucji.
Pomysł Centrów Usług Społecznych, który narodził się w Ośrodku Prezydenckim, w Narodowej Radzie Rozwoju, jest właśnie odpowiedzią na to nowe wyzwanie cywilizacyjne. Jak zorganizować lokalne systemy usług społecznych, żebyśmy jako mieszkańcy mieli do nich rzeczywisty, realny, otwarty dostęp, żeby korzystanie z tych usług wiązało się z takim poczuciem, że jestem mieszkańcem, mieszkanką, członkiem społeczności lokalnej, w której zorganizowany jest dostęp do takich usług, ponieważ żyjemy w państwie dobrobytu społecznego. Tym są właśnie centra usług społecznych.
Celem działania Centrów Usług Społecznych jest integracja, rozwój i poszerzenie usług społecznych kierowanych do osób indywidualnych, rodzin, grup społecznych, można powiedzieć do ogółu mieszkańców, którzy zamieszkują powiaty, gminy. Do zadań Centrów Usług Społecznych należy przede wszystkim zapewnienie mieszkańcom dostępu do kompleksowych i spersonalizowanych usług społecznych na poziomie gminy. Jest to też wspieranie integracji i rozwoju samorządowych wspólnot terytorialnych i przez to umacnianie samorządności. Ponadto należy tutaj do tego upowszechnianie społecznych form wsparcia usługowego realizowanych na zasadzie wolontariatu, samopomocy, no i też pomocy sąsiedzkiej. Do tych zadań należy również możliwość otrzymywania pakietów usług, które są dopasowane do indywidualnych potrzeb.
Utworzenie centrum następuje przez przekształcenie funkcjonującego w gminie Ośrodka Pomocy Społecznej w centrum. Centrum Usług Społecznych zostaną przekazane do realizacji wszystkie zadania, w tym usługi społeczne, realizowane dotychczas przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Tym samym w gminach, które zdecydują się na to rozwiązanie, przestanie funkcjonować Ośrodek Pomocy Społecznej, a jego zadania przejmie centrum, w ramach którego obligatoryjnie zostanie wyodrębniony zespół do spraw realizacji zadań z zakresu pomocy społecznej, zespół do spraw organizowania usług społecznych. Na gruncie prawa podatkowego Ośrodek Pomocy Społecznej, który stanie się Centrum Usług Społecznych, pozostaje tym samym podmiotem, zachowując dotychczasowy N I P i kadrę pracowniczą.
Utworzenie C U S-u to wiele korzyści. Przede wszystkim zmiana wizerunku właśnie tej pomocy społecznej, a także możliwość świadczenia usług dla ogółu mieszkańców, udzielania pomocy osobom, które do tej pory nie chciały przychodzić do, do ośrodka pomocy społecznej ze względu na to, że nie chciały być kojarzone z tą pomocą społeczną, a także możliwość właśnie organizowania tych usług przy pomocy przedsiębiorstw społecznych, organizacji pozarządowych, umacniania właśnie tych organizacji też na lokalnym rynku.
Pierwszym etapem tworzenia Centrum Usług Społecznych jest przeprowadzenie analizy sytuacji pod kątem potrzeb mieszkańców w zakresie potrzeby na realizowanie usług społecznych. Jeżeli te usługi będą już realizowane, to nastąpi takie kompleksowe wsparcie, budowanie wsparcia dla ogółu mieszkańców. Pierwszą decyzję o tworzeniu Centrum Usług Społecznych podejmują włodarze jednostki samorządu terytorialnego.
Niezbędne jest podjęcie uchwały Rady, czyli zgody Rady i tak naprawdę dokumenty podstawowe takie, które są niezbędne do tworzenia każdej jednostki. W naszym przypadku naprawdę zajęło to może maksymalnie dwa miesiące.
Kolejne dokumenty są to już dokumenty wewnętrzne tworzone w ramach Centrum Usług Społecznych. Przede wszystkim regulamin organizacyjny, regulamin wynagradzania, regulamin pracy. Pozostałe dokumenty nie ulegają zmianie.
Zakres zadań usług społecznych przekazanych do realizacji centrum oraz szczegółową organizację centrum określa statut nadany przez Radę Gminy w drodze uchwały. Obowiązkowe elementy struktury to stanowisko dyrektora centrum, zespół do spraw organizowania usług społecznych, w skład którego wchodzi organizator usług społecznych oraz koordynatorzy indywidualnych planów usług społecznych, zespół do spraw realizacji zadań z zakresu pomocy społecznej, w skład którego wchodzą organizator pomocy społecznej, specjaliści z zakresu pracy socjalnej, pracy z rodziną oraz inni specjaliści realizujący zadania pomocy społecznej, w tym w zakresie integracji społecznej z możliwością wyodrębnienia komórki realizującej zadania w zakresie pracy socjalnej przy zachowaniu wskaźników zatrudnienia pracowników socjalnych oraz stanowisko organizatora społeczności lokalnej.
Sam proces przekształcania Centrum Usług Społecznych nie był procesem trudnym do realizacji. Spowodował wręcz pozytywne aspekty związane z zacieśnieniem się współpracy pomiędzy samorządem wojewódzkim, samorządem powiatowym i samorządem gminnym, ponieważ model Centrum Usług Społecznych w Wąbrzeźcach jest bardzo silnie oparty, tak, na współpracy instytucjonalnej i partnerskiej właśnie z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej w Lublinie, ze Starostwem Powiatowym, z jego jednostkami organizacyjnymi, jakimi są Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, jak również Powiatowy Urząd Pracy. Więc faktycznie następuje w procesie przekształcenia Centrum Usług Społecznych ta prawdziwa partycypacja i koordynacja tych wszystkich systemów e, wspierających i koordynujących usługi społeczne na poziomie lokalnym.
Utworzenie centrum w co najmniej dwóch gminach będzie uwarunkowane zawarciem porozumienia, na podstawie którego jedna gmina przekaże do realizacji drugiej gminie, która ma utworzyć centrum, wybrane usługi społeczne z co najmniej trzech zakresów wskazanych w definicji usług społecznych. Najważniejszą odrębnością tego modelu jest więc zawarcie porozumienia pomiędzy gminami, które zawiera w szczególności określenie gminy, która zobowiązuje się do utworzenia centrum, określenie usług społecznych przekazywanych do realizacji gminie, która ma utworzyć centrum z co najmniej trzech zakresów, zasady współfinansowania kosztów utworzenia i funkcjonowania centrum oraz realizacji przez centrum określonych usług społecznych, okres, na jaki zawarto porozumienie, szczegółowe zasady sporządzania i przekazywania gminie sprawozdania z działalności centrum za poprzedni rok kalendarzowy, szczegółowe zasady przekazywania gminie diagnozy potrzeb i potencjału wspólnoty samorządowej w zakresie usług społecznych oraz przeprowadzania konsultacji diagnozy ze wspólnotą samorządową.
Korzyścią z utworzenia Centrum Usług Społecznych w kilku gminach jest zapewnienie szerszego dostępu mieszkańców do usług społecznych, a z perspektywy władz samorządowych jest to zwiększenie zintegrowania usług, które obecne są na poziomie gminy, ale w sposób rozproszony. Utworzenie centrum pozwoli efektywniej wykorzystać potencjał lokalnych usługodawców, wyeliminuje też dublowanie procedur, dokumentacji oraz działań diagnostycznych. Umożliwi też lepsze spożytkowanie możliwości specjalistów świadczących usługi w ramach wykonywania różnych profesji i zawodów pomocowych. Poza tym założeniem budżetowym jest doprowadzenie do połączenia wszystkich dostępnych źródeł finansowania, środków samorządowych, budżetu państwa i funduszy unijnych.
Miasta powyżej stu tysięcy mieszkańców będą mogły utworzyć centrum obok funkcjonującego w mieście ośrodka pomocy społecznej pod warunkiem przekazania przez miasto do realizacji centrum wybranych usług społecznych z co najmniej trzech zakresów pomocowych. Niezależnie od tego miasta te będą mogły utworzyć Centrum Usług Społecznych również poprzez przekształcenie Centrum Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej pod warunkiem przekazania usług społecznych realizowanych dotychczas przez Ośrodek Pomocy Społecznej oraz wybranych i nierealizowanych przez Ośrodek Pomocy Społecznej z co najmniej dwóch zakresów. Liczba mieszkańców miasta warunkująca skorzystanie z możliwości utworzenia Centrum Usług Społecznych obok funkcjonującego w mieście Ośrodka Pomocy Społecznej ustalana jest na dzień podjęcia uchwały w sprawie utworzenia centrum.
Centrum Usług Społecznych to instytucja jednego okienka, co oznacza, że mieszkańcy mogą z pracownikiem centrum w jednym miejscu uzgodnić indywidualne plany usług społecznych.
Doświadczenia państw europejskich, które zainwestowały w rozwój usług społecznych, są takie, żeby dla tych działań kojarzyć, łączyć środki finansowe z różnych dostępnych źródeł. W Polsce w najbliższych latach w ramach Funduszy Europejskich dla Rozwoju Społecznego we wszystkich województwach w ramach programów operacyjnych będą dostępne środki na rozwój usług społecznych, w tym na tworzenie centrów usług społecznych. Wszystkie gminy, które przymierzają się do utworzenia centrów, a liczymy na to, że będzie to liczna grupa, zachęcam do skorzystania z tej możliwości.
Centra usług społecznych stwarzają nowe perspektywy rozwoju pracy socjalnej, co daje istotny impuls do rozwoju metodyki profesjonalnego pomagania. Jest to nowy format współdziałania specjalisty pomocowego z mieszkańcami, co umożliwia korzystanie ze wsparcia usługowego bez efektu naznaczenia związanego z nabywaniem statutu klienta pomocy społecznej.
W Centrum Usług Społecznych w Łapach realizujemy wiele usług społecznych, które wynikają ze zdiagnozowanych potrzeb mieszkańców gminy Łapy. Jedną z takich usług jest punkt poradnictwa specjalistycznego, w ramach którego prowadzona jest terapia rodzinna, jak też terapia uzależnień, w szczególności dla młodzieży od komputera. Dużym zainteresowaniem cieszą się usługi indywidualnego transportu door to door, z którego mogą skorzystać osoby pełnoletnie, które mają problemy z przemieszczaniem się. Jest możliwość skorzystania ze schodołazu oraz transportu na wózku inwalidzkim z pomocą asystenta osobistego osoby niepełnosprawnej. Mamy również dzienny dom Senior Plus i klub Senior Plus w gminie Łapy. Placówki te nastawione są na wsparcie i zaspokajanie potrzeb społecznych, zdrowotnych oraz integrację międzypokoleniową, czego przykładem jest babcioterapia, czyli spotkania seniorów z dziećmi ze świetlicy socjoterapeutycznej w Łapach. Nową ciekawą usługą dla naszych mieszkańców są mieszkania chronione, do których przydzielany jest opiekun. Z tych mieszkań mogą korzystać osoby, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej, czy to ze względu na wiek, niepełnosprawność, chorobę. Mieszkania przyznawane są na czas określony, a opiekun pomaga w codziennym funkcjonowaniu.
W ramach klubu wolontariusza organizujemy kręgi wsparcia sąsiedzkiego.
które pozwalają zwiększyć poczucie bezpieczeństwa oraz dają nam możliwość szybkiego reagowania w razie potrzeb. Są to między innymi zakupy, towarzyszenie, dojazdy do lekarzy. C U S wspiera zasoby i potencjały tkwiące w społeczności lokalnej poprzez prowadzenie Akademii Lidera Lokalnego. Organizowane są warsztaty liderskie, punkt wsparcia lidera, przyznawane są mini-granty na oddolne inicjatywy mieszkańców. Prowadzenie jej zostało zlecone organizacji pozarządowej.
Centrum Usług Społecznych jest to niewątpliwie instytucja, która wprowadza nową jakość w obszar polityki społecznej na poziomie lokalnym. Są to korzyści nie tylko dla mieszkańców, którzy mają dostęp do bezpłatnego poradnictwa specjalistycznego, do usług społecznych, które odpowiadają na ich potrzeby, ale to również korzyści dla samorządu lokalnego, który trafniej może odpowiadać na potrzeby swoich mieszkańców. Ale to również wzrost wiedzy, kompetencji i umiejętności kadry zatrudnionej w Centrum Usług Społecznych.
W Centrum Usług Społecznych w Bełżycach dzięki działaniom wspierającym zachęcamy mieszkańców, aby wspólnie się organizowali, razem rozwiązywali swoje problemy, przy wsparciu oczywiście pracowników C U S u. Mnogość usług społecznych i działań wspierających realizowanych u nas w Bełżycach jest możliwa dzięki temu, że O P S przekształcił się w C U S.
W gminie Bełżyce pojawiły się nowe usługi społeczne realizowane w ramach Centrum Usług Społecznych, skoncentrowane dla mieszkańców gminy Bełżyce. Realizujemy między innymi terapię dla osób uzależnionych, terapię rodzin i terapię krótkoterminową oraz klub rodzica i dziecka.
Oprócz tego prowadzimy klub aktywności lokalnej, gdzie nasi mieszkańcy spędzają wolny czas. Posiadamy psychologa dla osób dorosłych i dzieci, psychiatrę, a także usługi asystencko-wspierające świadczone w miejscu zamieszkania.
W związku z rosnącym zapotrzebowaniem na usługi społeczne gmina Słupno podjęła decyzję o przekształceniu dotychczas istniejącego Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych Gminie Słupno. Na szczególną uwagę zwraca obszar rodzina. Przede wszystkim planujemy działanie w zakresie placówki wsparcia dziennego dla dzieci i młodzieży, w zakresie integracji sensorycznej, w zakresie kompetencji wzrostu i podnoszenia kompetencji rodzicielskich, w zakresie zajęć wyrównawczych dla dzieci i młodzieży i rozwoju kompetencji kluczowych. Nie zapominamy o dotychczas prowadzonych działaniach, między innymi na rzecz osób bezrobotnych. Będziemy realizować zajęcia w zakresie kursów, szkoleń połączonych ze stażami u przedsiębiorców z terenu gminy Słupno. Pozwoli to w sposób optymalny zintegrować możliwości przedsiębiorców z gminy Słupno z potrzebami mieszkańców, które są na tą chwilę osobami bezrobotnymi.
Z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia wójta gminy Słupno są same korzyści. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie wszystkich zachęcam i e, mówię szczerze, nie bójmy się tego, nie bójmy się zmian. Zmiana e, nie zawsze musi być zmianą w złym kierunku. Rozwijamy się, świat idzie do przodu i tego typu inicjatywy tylko tak naprawdę pomagają mieszkańcom, wspierają ich w codziennych bolączkach, które na co dzień mają na swojej drodze.
Centrum Usług Społecznych w Starachowicach powstało jako jedno z pierwszych w Polsce. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku funkcjonujemy jako C U S poprzez przekształcenie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. W związku z nowymi zadaniami utworzyliśmy Biuro Obsługi Klienta, które prowadzone jest przez koordynatorów indywidualnych planów usług społecznych. Dodam, że biuro to mieści się w galerii handlowej, co jest swoistą innowacją.
Priorytetem Centrum Usług Społecznych w Starachowicach jest zbudowanie lokalnego systemu usług społecznych zawierającego kompleksowe i dostępne cenowo usługi dla mieszkańców. Proces ten opiera się na dwóch filarach, to jest utworzeniu bazy usług i wprowadzeniu nowych usług społecznych. W ramach naszego projektu uruchomiliśmy dla naszych uczestników pakiety darmowych usług społecznych. Katalog ten zawiera usługi opiekuńcze i specjalistyczne, takie jak mobilna pielęgniarka, mobilny fizjoterapeuta, usługę mobilnego konserwatora Złotej Rączki, brokera pracy, to jest doradcy zawodowego, mieszkania chronione, grupy wsparcia dla osób i rodzin, i rodzin w kryzysie, pakiet usług zdrowotnych, usługę dietetyka, usługę trenera osobistego, a także usługi kulturalne, takie jak bilety wstępu do kina, czy bilety wstępu na warsztaty muzealne, a także aquaerobik.
W tych blokach socjalnych, przy których jesteśmy na ulicy Ostrowieckiej, dzięki działaniom animacyjnym i integracyjnym powstała świetlica, tymczasowa świetlica, w której dzieci, jak i również osoby dorosłe mogą spędzać czas, brać udział w warsztatach. Praca metodą O S L to działanie na rzecz tak zwanej zmiany społecznej. Wobec tego nie może być prowadzona akcyjnie, ale systematycznie i metodycznie.
Gmina Adamówka jest gminą rolniczą, w której zachodzą głębokie zmiany gospodarcze, ale jednocześnie zmiany społeczne, które częściowo są też związane z tymi zmianami gospodarczymi. Rośnie liczba osób starszych. Są to osoby, które potrzebują zainteresowania, potrzebują różnego rodzaju usług, których do tej pory na terenie naszej gminy nie było.
Centrum Usług Społecznych w Adamówce w ramach uchwalonego programu usług społecznych Realizuje usługi w ramach dwóch pakietów usług społecznych. Jeden pakiet usług społecznych skierowany jest do osób starszych i niepełnosprawnych, natomiast drugi pakiet pomocy integracji społecznych kierujemy do rodzin z dziećmi. W ramach pakietu pomocy integracji społecznych dla osób starszych i niepełnosprawnych świadczymy usługi w zakresie asystenta osoby starszej, asystenta osoby niepełnosprawnej, opiekę wytchnieniową, a także prowadzimy trzy kluby seniora wraz z działaniami towarzyszącymi. W ramach pakietu pomocy integracji społecznej dla rodzin z dziećmi planujemy również uruchomienie usługi wsparcia w zakresie klubu dziecięcego. Utworzenie Centrum Usług Społecznych poprawiło komfort pracy pracowników, przede wszystkim pracowników zespołu do spraw realizacji świadczeń z pomocy społecznej. Ci pracownicy mają dostęp do szeroko rozumianych usług społecznych i mogą więcej zaproponować mieszkańcom konkretnej społeczności lokalnej.
Poprzez powstanie Centrum Usług Społecznych uzyskałam zatrudnienie jako koordynator indywidualnych planów usług społecznych, gdyż powstało takie stanowisko pracy u nas. Jako koordynator zajmuję się utworzeniem indywidualnych planów usług społecznych, w których zawieramy nasze usługi. Dodatkowo koordynuję trzy placówki wsparcia dziennego.
Koncepcja kroczącej zmiany systemowej przyjęta w ustawie o C U S pozostawia możliwość wybrania przez każdą wspólnotę samorządową optymalnego momentu do utworzenia własnego centrum. Istotną rolę w rozwoju C U S odgrywają funkcjonujące w samorządowej strukturze województwa regionalne ośrodki polityki społecznej. Sieć R O P S, podobnie jak i administracja szczebla rządowego, aktywnie włącza się we wspieranie tworzenia lokalnych, zintegrowanych systemów usług społecznych koordynowanych przez C U S.